Także cześć, witajcie z tej strony Jacob ini. Witam was w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku odpowiem wam na pytanie, czy nadal będę kontynuować nagrywanie RŚ i czy z nim skończyłem, a poza tym pogramy sobie w misję taki agent przy okazji i spróbujemy zdobyć 4 skrzynie zapasów medycznych, więc zapraszam. Dobrze, także jak widzicie, jesteśmy już w ratowaniu świata. I to, co wam powiem, to zaczniemy od przebiegu tego całego projektu Jacob ini ReAKTYWACJA, bo myślę, że warto też jest o tym powiedzieć. Tak, mieliśmy na początku, rozpoczęliśmy odcinkiem Zmiana, który początkowo miał być krótką historią mojego kanału i później miała być tam przekazana informacja, ale nie był. Zrobiłem tak, że umieszczę tam kawałek filmu, umieściłem tam, który był także w innym filmie, ale prawdopodobnie nikt go nie obejrzał, bo nikt nie ogląda tak długo, nie ma, żaden film praktycznie nie ma tak długiego watch time'u. Później o tym, co się zmieni, no to była druga część zmiany, czyli tak naprawdę przekazanie tych informacji. A Jacob ini ReAKTYWACJA to było podsumowanie projektu, ponieważ, no wiecie, całe podsumowanie tego, no i ostatnie dopięcie na guziki. Pierwszym filmem takim rzeczywiście, który wykorzystałem, bo i tak miał być wrzucony po prostu, ale wykorzystałem go do odnowienia mojego kanału, był oczywiście mój komputer. No i dzisiaj, kiedy to nagrywam, właśnie trwa premiera mojego filmu 10 tysięcy kroków przez 100 dni z rzędu challenge. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie wiem, naprawdę są różne zdania o tym, czy mam nagrywać Fortnite'a. Niektórzy mówią, że tak, niektórzy mówią, że nie. No i w końcu nie wiem, czy wam pasuje ten Fortnite, czy jednak wolelibyście coś innego, więc prosiłbym was o napisanie w komentarzach, bo naprawdę mam wielki dylemat. Z ratowaniem wiązał się naprawdę duży sentyment i wyszło ponad 50 odcinków na temat ratowania, więc to nie jest dość mało, przynajmniej jak na mój kanał, bo to jest naprawdę spora liczba. Czy kończę z RŚ? Tak. Zacznijmy ten temat.
Można powiedzieć, że tak. Jeszcze nie wiem, jak to będzie dokładnie wyglądać, ale prawdopodobnie tak. Przynajmniej na tym kanale, bo będą się także pojawiać, przynajmniej postaram się, aby pojawiały się odcinki na kanale Other Jacob ini, jeśli nie na tym. Nie ma na to jednej odpowiedzi, że tak bym mógł rzec, ale mam nadzieję, że wesprzecie mnie i napiszecie w ogóle co tam, jak tam i ten, jakie wy filmy byście chcieli i co preferujecie. Prosiłbym was o napisanie, byłoby bardzo fajnie. Wtedy bym mógł wiedzieć, co tak naprawdę chcecie, abym nagrywał. Im więcej komentarzy, tym po prostu będę bardziej zaangażowany do tego, więc proszę o komentowanie. Tak? Proszę o komentowanie filmów moich, bo tak to wygląda. Na pewno myślę, że może na tym kanale się jeszcze pojawić kilka, dosłownie też, nawet jeśli już skończę na tym kanale z RŚ, to myślę, że może się tu jeszcze pojawić jakiś odcinek ze względu na niedokończone fabuły i historie i projekty, które chciałbym też, aby miały kontynuację na tym kanale, tak? Takie Fortnite'owe projekty, tak jak mówiłem. Nie wiem, na przykład na pewno pojawić się ma jeden odcinek z toru dla deskolotki, który też myślę, że się wam spodobał, bo to jest rzeczywiście taki projekt już dość od dawna trwa, a naprawdę wiąże się z nim spory sentyment i tak dalej, nostalgia, rzeczywiście wracając do niego, nawet sobie go oglądając, to rzeczywiście jest fajnie po prostu. Więc tak to wygląda. A wracając do RŚ, ukończyliśmy sobie, kurczę, nie wiem teraz jakim to było przyciskiem. O, tu. Ukończyliśmy sobie tajny agent, taki agent. Więc też fajnie, mamy już kolejną tą. Tylko jest jeszcze jeden problem. Występuje mianowity problem, ponieważ... Oj, cofnęło mnie. Ponieważ problem jest taki, że nie mogę jakoś dodać do tej playlisty z kanału Other Jacob ini Playlisty z kanału Jacob ini, filmów z Other Jacob ini. Nie wiem, jak wkleić ten link i tak dalej. Jest to naprawdę sporym problemem, więc nie wiem, będę musiał ogarnąć to i się ogarnąć, no i jakoś to zrobić, nie? Żeby to miało jakikolwiek sens, to muszę to ogarnąć. Aha, nie postawię to, no to. A, chyba że to da się zniszczyć. No. I wygląda to mianowicie. Jeszcze będą, tak jak mówiłem, postaram, aby pojawiały się gry z innych gier. Czyli tak, tylko do tego potrzebna mi jest karta dźwiękowa, żeby mój komputer przechwytywał mikrofon, bo ma jakieś ze sobą problemy, nie wiem dlaczego, ale ma. Więc zakupiłem kartę dźwiękową, która była już pokazana na odcinku z projektu Jacob ini ReAKTYWACJA. I zamówiłem ją, czeka już na odbiór w salonie. W salonie, no tak, czeka w salonie na odbiór, czyli w tym, gdzie można odebrać osobiście. I tyle. O, połączyliśmy już sobie bombę, tylko moglibyście to obudowywać, koledzy. Jakby można było was prosić. No. Jakby ktoś to zaczął obudowywać. I no, więc widzicie, sytuacja jest dość trudna i naprawdę... Ale cieszę się z tego, że się chyba to stało. Mam nadzieję, że się cieszę, bo tak, no mam nadzieję, przynajmniej jeśli wyniki zostaną takie jak dotychczas, to naprawdę fajnie, bo zdobyliśmy w tym miesiącu, który był, tak, ostatnio, zdobyliśmy, słuchajcie, 1800 wyświetleń, co jest to jest ponad 100% wzrost do porównaniu z wcześniejszym, tak jakby miesiącem, więc naprawdę idzie to super, tylko jeszcze jak mógłbym was prosić, to moglibyście zasubskrybować mój kanał, bo rzeczywiście z subskrypcjami stoję w miejscu, nie wiem, jak patrzę ostatnio, no to rzeczywiście filmy przecież Nie są jakoś negatywnie łapkowane ani nic, ale nie wiem, dlaczego te subskrypcje też nie chcą tak zwracać i prosiłbym was, aby naprawdę, jeśli twórcy na YouTubie się naprawdę starają i robią dużo rzeczy, a wy po prostu ich odsubskrybowujecie, to też nie ma sensu i w ogóle no tego nie ma na celu YouTube, tak? Jeśli naprawdę jakiś film w ogóle wam się nie spodoba, no to możecie zostawić łapkę w górę i albo wyrazić swoją opinię w komentarzu, ale nie, że od razu unsub albo coś, nie? To też nie na tym polega YouTube, to jest też zabawa, a nie tylko robienie komuś przykrości. Poza tym wszedł 7 już oficjalnie na YouTubie, twórcy muszą oznaczać tam w tym na filmach, czy to są filmy dla dzieci, czy to są filmy dla osób powyżej 18 lat, czyli COPPA, a dokładniej Children's Online Privacy Protection Act. No, więcej tak naprawdę chyba na razie nie będę się wypowiadać. Nie jest to zbyt dobre jak dla mnie ze strony YouTube'a. W sensie YouTube to musiał wykonać ze względu na po prostu
Połączenie zostało zerwane.
ze względu na te kary wszystkie i na zbieranie danych od dzieci, tak, ale to nie jest ten, to po prostu dziwnie to jest zagrane i naprawdę ta zasada i ta FCA, czy jakoś tak to było, naprawdę była słabym sposobem i w ogóle na niezbieranie danych od dzieci, bo tak naprawdę przez to nie będzie filmów dla dzieci i tak naprawdę dzieci zaczną oglądać treści dla dorosłych, więc będzie miało to zupełnie odwrotny cel, jaki tak naprawdę miało to wnieść. Tak więc naprawdę Średnio, średnio to wygląda. Ale powiem wam, że naprawdę lubię wracać do swoich starych filmów i czasem je nawet sobie oglądam, bo są jak dla mnie mega fajne, zwłaszcza te z ratowania świata, jakieś takie projekty, nie wiem, nawet jak tor dla deskolotki z tego października, którego, poczekajcie, któregoś października, nie wiem czy nie 28 to był październik, druga część, czyli ukończenie toru dla deskolotki, wielkiego toru dla deskolotki. Było naprawdę fajnym i lubię ten film oglądać, jest chyba fajnie zmontowany, zawiera też muzykę, której używałem naprawdę często już nagrywając TRS, zwłaszcza już w niektórych późniejszych momentach. I naprawdę mega to jest fajne, tak? No, możecie też zostawić łapeczkę w górę za taki filmik, jeśli wam się podobają też takie. Na przykład co jakiś czas chcielibyście, żebym też wrzucał na ten kanał z RŚ. No proszę, proszę wszystko pisać w komentarzach, bo naprawdę bądźmy aktywni i naprawdę nie wiem, kto chce mieć już ferie, no to proszę pisać komentarze i kto nie chce też, kto nie chce, żeby ferie się kończyły, no to też proszę bardzo, napiszcie komentarz. Każdy, kto nie chce, żeby się ferie skończyły lub chce już ferie, proszę pisać komentarz i to naprawdę może podziałać, więc dziękuję. A tymczasem w ratowaniu świata już bronimy bombę, tak? Ten odcinek ma bardzo dużo treści i naprawdę długo nad nim myślałem, jak go tu stworzyć, nagrać i tak dalej, bo nie jest to też takie mega łatwe, a poza tym mam dużo rzeczy do roboty, więc też staram się jakoś często te filmy wrzucać, ale też nie zaniedbywać obowiązków i tak dalej, nie? Tego wszystkiego i też nie obowiązków, a tyle, co czerpać z tego wszystkiego przyjemność, a z nagrywania to nie tylko przyjemność, ale też również pasję, no i zdobywanie nowych umiejętności i tak dalej, nie? Niedługo też za jakiś czas pojawi się recenzja, no można to tak nazwać, książki Zostań YouTuberem. Nieźle, co? No i zobaczycie tą recenzję. A ten chyba mówi, żeby go odciszyć.
No super, nie chcę ci broni zabierać. Mi na broniach nie zależy jakoś strasznie. No i mam nadzieję, że ją szybko zobaczycie, bo naprawdę jest kiepsko. A poza tym szykuję też się niedługo też odcineczek fajny związany z klockami Lego, więc wow. W sensie nie spodziewałem się nawet, że coś takiego nagram. A nagrywki mam już niedługo, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Może też później kiedyś pojawić się jakiś odcinek z Battlefielda, ale Battlefield nie był tak przyjmowany na moim kanale często, ale tak wsłuchałem się w tą muzyczkę z ratowania, kurczę. Normalnie jakbym odchodził z RŚ, ratowanie byłoby bardzo smutne. No a teraz przestałem już grać. W każdym razie
Gdybyśmy tylko mieli broń.
chyba ten odcinek jest już długi. Bardzo długi. Więc już za chwilę go kończymy, nie bójcie się. Za chwilę ma koniec swój, więc bardzo, bardzo się pewnie już cieszycie po prostu. Jesteście szczęśliwi. Niektórzy przynajmniej. No i chyba tyle z tych wszystkich informacji.
Nic z tego.
Bo tak z nowych odcinków, przynajmniej na razie z kilku planów na odcinki, z pomysłów, no i z historii. Możecie też zajrzeć na dwa odcinki, czyli podsumowanie roku 2019, część pierwszą i część drugą oraz na też odcinek z bomby, ale o wiele fajniejszy, realizowany z Kubą XD Koksu 30, czyli prowadzę bombę tak jakby najdłuższym torem. No i naprawdę ten odcinek był realizowany przez ponad 2 godziny, więc na pewno wam wyskoczy pewnie jakaś karta, może będziecie mieli też w opisie. Zapraszam na niego wpaść, bo naprawdę poświęciliśmy się nad tym odcinkiem i naprawdę wyszedł fajnie. I ten timelapse po prostu jest przy takim przyspieszeniu, że ja nie wiem. Po prostu samego nagrania miałem z 2 godziny, a co dopiero jeszcze realizowania. Przecież ja cały czas rozgrywki nie nagrywam, więc tak to wygląda.
Zbierzmy sobie te PD za misję. Może tak, PD, chyba tak. No. Punkty ulepszeń zdobyliśmy. I 125 poziom wbiliśmy. Nieźle mi się zrymowało. I dziękuję wam też za oglądanie odcineczka. Mam nadzieję, że fajny jest. Zaraz się pożegnamy już. Dobrze, także jesteśmy z łupą skrzyni. Z łupem. I no zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że ten...
Cieszę się, że masz te zapasy i w ogóle. Ale proszę, powiedz mi, że nie brakuje nam nabojów. I mieczy, i pułapek też.
O nie, ukończ misję dostarczenia bomby.
Znalazłam szczelinę, która zasila burzę w okolicy portu Plank. Niezbyt dobrze. W skali od szczelinki do ogromnej przepaści uznaję to za wielką paszczę.
O nie. O nie. No to śmiesznie wyszło, powiem wam, bo mamy bombę do zrobienia kolejną, którą zrobię prawdopodobnie poza odcinkiem, jeśli będę grać albo na jakimś przyspieszeniu. I teraz pokażę wam, będziecie mieli kawałek, jakie skarby mnie powitały, wchodząc do ratowania. Dobrze, teraz mogę już się z wami pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków, piszcie komentarze, bo tych komentarzy jest mało. Zachęcam do pisania ich. Serio. No, więc poprosiłbym o napisanie ich. Jeszcze otwieramy sobie na dobranoc lamę otworzymy. Na dobranoc. Tak. Więc otwórzmy sobie ją szybciutko. Wow, wow. Co my tu mamy? Bohater i ocaleniec. Troll. Dobrze to nazwali. Tutaj muszę pogratulować Epic Games za tą nazwę, bo naprawdę jest dobra. Jest dobra nazwa. Ulepszenia, ulepszeń chyba nie mamy na razie fajnych jakichś. Mamy wytrzymałość budynku, rozmiar plecaka, nie, nie.
Wytrzymałość w budynku, a gadżeciki nie ma nic. 130 poziom. Dobra, wytrzymałość w budynku lepsze. Dobra. I git. No i dziękuję wam za oglądanie. Cześć i pa pa!